Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. A ja mam tutaj swoje obrazy do pokazania. Tutaj mam różne obrazy, na przykład taki obraz. Dwa koty i domek. To jest rozmiaru A4 na papierze, akryl. I tutaj jest też Morze Marzeń obraz, też A4. I tutaj jest Beztroskie lato na papierze też. Natomiast tutaj mam obraz na płótnie znowu. Na płótnie Kwiaty w ogrodzie. Obraz. I jeszcze mam obrazy tutaj też A4, ale tutaj mam na płótnie, mam taki duży obraz 50 na 70. To jest obraz Trzy koty i domek. Ten obraz wisiał na wystawie w Teatrze Kapitol podczas grania Gracjana Pana, musicalu Gracjan Pan. Na płótnie, o płótno, bardzo fajne, lniane, a więc, że bardzo fajny obraz, 50 na 70. A tutaj mam takie małe obrazy, też właśnie na papierze. Kupa pod domkiem. I tu kupa i kotki. Kupa z kotami. <laughs> I tutaj kupa przy zachodzie słońca. A tutaj znowu mam obraz paleta. Paleta malarska. I oczywiście następne i też maluję. O, tutaj jest niedokończony obraz podczas malowania na płótnie 30 na 40 cm. Tutaj też jest jeszcze niedokończony obraz podczas malowania. I tutaj jest obraz jeszcze niedokończony podczas malowania.
I jeszcze tutaj mam obraz też jeszcze niedokończony podczas malowania jest. Tak więc, że jedne się maluje, inne już są namalowane. Tutaj jeszcze jeden obraz, tutaj jeszcze właśnie nic nie ma, tylko jest tło, chmurki i słońce. Ale jeszcze później oczywiście domaluję więcej różnych elementów. A tutaj właśnie jest moja paleta malarska. Tak więc, że jeśli ktoś zainteresowany jest, to proszę o kontakt tymi obrazami. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to proszę o kontakt albo na mojego maila gracr@wp.pl, albo na fanpage'a. Pozdrawiam i na razie. Cześć!